Siema widzowie, z tej strony Adam <laughs> Kartonkat i czemu ja jestem kolorem różowym. Dzisiaj was zapraszam na odcinek z Among Us, Among Us, Sus Among Us. No czemu koloru nie mogę zmienić? Dobra, nieważne. Dzisiaj gramy se w Among Usa. I czemu ja tu mam udostępnienie ekranu włączone gdzieś? Eee, dobra, nieważne. Jak tam u was widzowie właściwie? O. O, tutaj gościu hot o nazwie Impostor jest, dobra. Więc tak, co, no to <laughs> witam was w odcinku i czemu ja różowy jestem, dobra. Czas się chować. W ogóle ten highlight nieźle mi się spodobał. Już mamy kartę. Oj, impostor idzie. Dobra, spieprzamy. Ej, ile osób tu się chowa, ale zajebiście. Widzowie, <laughs> w ogóle, jeśli będziecie chcieli ze mną pograć, pograć widzowie, to macie ku temu okazję, bo pod, y, do, dam link tutaj, pod, w, w opisie znajdziecie link do Discorda. Szczerze to trochę creepy się gra, jak tak ma się co... Y, jeśli ktoś z was jeszcze gra w Among Usa, to będę zaj, to, to, to dam przypnę serduszko. Bo Among Us jest ciężki w sumie do przejścia, zwłaszcza z tym nowym trybem. Już minu- mam minutę i trzydzieści grania, dobra. O, już ktoś został znaleziony. Teraz, żeby nic nie spieprzyć. Kolejna osoba znaleziona, dobra. O, gdzieś blisko jest impostor. Chyba. Mówiłem. Ciężko się gra. Ostatni czas w Elektrikaru. No tu fiolet jest. Gdzie? Tam mam, dobra. W którymś... Mam nadzieję, że nie pójdzie w tą stronę. <laughs> Tu się skryje. W ogóle to jest taka zajebista kampa, widzowie. Wiele z was to obczai pewnie za jakiś czas. Jezu, ale jak to kurde creepy jest, dobra. Muszę się dobrze ustawić. Tak może być. Fiolet znaleziony. Teraz wystarczy się gdzieś kitrać. Aha, ja zużyłem wszystkie wenty. Jedno. A bo tu jest kamerownia, dobra. Zobaczmy, gdzie impostor. Chyba gdzieś biega. O, biega w kafeterii. On teraz będzie zapierniczał tutaj. Dobra. <laughs> Mam nadzieję, że tu wytrwam. czternaście. Nie dotrwam. Zginąłem. Ale wygramy zaraz. A, bo tym duszkiem tak się... Dobra, <laughs> zapomniałem, jak się duszkiem tym lata. Wygraliśmy. Niepewne serce bije. Ja gram na randomowym serwerze, bo rzadko co na serwerach gram. Muszę zmienić ten kolor, bo tu w ogóle... Tym razem się ubiorę za policję, jolo. Tu powiadomienia z Google. Dobra. Tutaj po angielsku piszą, ale jak coś, to możecie za mną pisać po polsku, jak macie konto na, na Amongusie. I ogólnie no... No to jest taki luźny odcinek, co nie? I ogólnie rzecz biorąc to... Ciężko mówić, ale na tym drugim kanale do... Matko, ta nazwa to dla mnie super coś. Dobra. Na drugim kanale będą się pojawiały serie z Minecrafta, Robloxa i czegoś tam jeszcze. No z Brawla nie powiem, będą tam jakieś odcinki, ale rzadko chyba. Impostor się już odpalił. W sumie nie wiem, czy ktoś gra jeszcze w Brawla. Oh shit.
Da się tu sk- Tu taką grupką łazimy w ogóle. Wielu gra... <laughs> Jak będziecie chcieli, to możecie ze mną zagrać, co nie? Zapierniczamy gdzie indziej. Tu do kafeterii spierniczę się. Tu chłopcy pobiegł. Jezu, ten impostor tu nie oszczędza. W ogóle ostatnio się tutaj skampiłem, co nie? Tu się skampiłem. Aj, zabił mnie. No i nie mam w ogóle tasków. Tutaj impostor. Polecę sobie to crewmate. Ło, ilu jest? Tu jest jed... tu dwóch, trzech, czterech, pięciu w sumie chyba. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, jak to tam? Raz, dwa, trzy, cztery. To czterech czy pięciu? Dobra, to był dead. Raz. Aha, to dwóch ich zostało, dobra. Impostor tu biegnie. Śmiesznie się tak lata. Z duchami <laughs> można latać. O, tutaj truchło moje. <laughs> Oho, tutaj pomar... Nie, to fiolet jest. On ma chyba przerąba... Ma pecha ten fiolet. Chociaż? Nie no, pecha ma, bo już go znalazł. Jedna osoba została. A, chłop se robi zadanka, dobra. To jest spoko. Granat tu głośniej nieco. On se chodzi. A impostor blisko gdzieś jest. Oj, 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 oj. Przegrał. Przegraliśmy. Cóż, niewiele. No i widzowie, jak będziecie chcieli mnie znaleźć gdzieś, pogadać czy coś, albo po, popisać, to na Discordzie możesz mnie, możecie mnie znaleźć na Facebooku, Adam Cartoon Cat. Yy, jestem na Facebooku, a na A na Discordzie, no jestem tam jako, też tak jako Adam Kartonka, bo tam nazwę mam cały czas. Na Facebooku w ogóle prawie wiadomości nie przyjmuję, więc się nie zdziwcie, możecie na, do mnie na Messengerze napisać, czyli jak macie tam zaproś, jak wejdziecie w profil, to zaproś, to możecie tam przecież napisać z kimś. Ogólnie to ja już będę kończył, bo już nie wiem ile minut nagrałem już tego odcinka, ale luz. Trzymajcie się i życzę wam udanego dnia. I cóż, życzę obiadku dobrego, śniadanka, kiedy to jecie. I do zobaczenia. Tu gość za nubkę się przebrał, okej. Nara, nara, na, nara, na, nara.